Witam Państwa serdecznie, tutaj technolog żywienia Daniel Wawrzyńczak. Ze wszystkich nagrań, które zrobiłem, to jest prawdopodobnie najważniejszy materiał. Odnośnie tego tematu jest bardzo dużo zamieszania, tyle fałszywych informacji, że ludzie są ogromnie zdezorientowani i często wprowadzani w błąd. Więc dlatego chcę to wyjaśnić krok po kroku. Odpowiem na pytanie, czy tak zwany zły cholesterol LDL jest naprawdę taki zły. Tłuszcz nie miesza się z wodą, tak więc organizm ludzki wypracował jakby małe promy lub cząstki lub pojazdy do transportu cholesterolu. Więc masz lipoproteinę LDL o niskiej gęstości i masz HDL, lipoproteinę o wysokiej gęstości. LDL jest uważany za zły, choć tak naprawdę nie jest. Cholesterol LDL jest transportowany z wątroby do układu naczyniowego, do komórek. Jeśli chodzi o HDL, jest odwrotnie. Podróżuje on z układu naczyniowego z powrotem do wątroby, aby być poddanym recyklingowi lub zostać wyeliminowanym. Tak naprawdę te dwa rodzaje białka współpracują ze sobą w celu transportu cholesterolu i trójglicerydów, które są tłuszczami we krwi. To pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć. Przejdźmy do następnej części. Pewnie już wiesz, że organizm wytwarza cholesterol. Robi go naprawdę dużo, nawet 3000 mg każdego dnia. To odpowiednik około 14 jaj lub pół kilo masła. Dlaczego wytwarza go aż tyle? Aby zapewnić surowiec do błon komórkowych. Wszystkie komórki w ciele są wykonane z cholesterolu, a ty masz ich biliony w organizmie. Dlatego potrzebujemy go aż tyle. Jest on częścią strukturalnej części membrany wokół twojej komórki, która umożliwia podróżowanie składnikom odżywczym, witaminom, minerałom, glukozie i wszelkiego rodzaju innym rzeczom. Ma również właściwości przeciwutleniające, zapobiega uszkodzeniom wolnych rodników i ma właściwości przeciwzapalne. Wytwarza także witaminę D, jest tak zwanym prekursorem, wytwarza bloki budulcowe witaminy D. Pomaga także w wytwarzaniu żółci, która następnie pomaga rozpuścić tłuszcz, który zjadasz i wyodrębnić z niego rozpuszczalne w tłuszczach witaminy. Jest to bardzo ważne, gdyż bez cholesterolu tak się nie stanie. Cholesterol także jest po to, by wytworzyć hormon stresu, czyli kortyzol, a także wszystkie hormony płciowe, jak testosteron, estrogen, progesteron. Wszystkie one są wytwarzane właśnie z cholesterolu. Są to normalne jego funkcje. Ma także dodatkowe zadania, o których wiele osób nie wie.
Cholesterol również reaguje na różnego rodzaju kryzysy w organizmie. Powiedzmy, że ktoś dostał infekcję. Wskaźnik cholesterolu pójdzie w górę, ponieważ wiąże on i dezaktywuje toksyny bakteryjne, a także przeciwdziała uszkodzeniom przez mikroby. Działa także jako plaster w błonie komórkowej, gdzie masz warstwę śródbłonka, która jest warstwą wokół wnętrza naczynia krwionośnego. To są właśnie małe pory, które wymieniają białe krwinki i składniki odżywcze. Więc jeśli masz w organizmie uszkodzenia czy zmiany chorobowe, cholesterol jest tam po to, aby wejść do środka i pomóc je wyleczyć, a właściwie zapewnić jakby plaster na te uszkodzenia. I to jest prawdziwy jego cel. Teraz powiem o niezwykle ważnym elemencie tej łamigłówki. Słuchajcie uważnie. Istnieją dwa typy LDL. Kiedy sprawdzasz LDL w rutynowym badaniu cholesterolu, nie rozróżnia ono typu A ani typu B, tylko pokazuje ogólną jego liczbę. Typ A jest duży i wyporny, dobrze się unosi, gdyż jest bardzo puszysty, nie odkłada się w środku tętnic, nie angażuje się w zakrzepach, zatorach czy czymś w tym rodzaju, więc jest to jeden typ LDL. Natomiast typ B jest mały i gęsty. To małe fragmenty, które wchodzą prosto w ścianę nabłonka i mogą zacząć brać udział w tworzeniu się zakrzepów i zatorów. Więc kiedy ludzie dostają zawał serca lub udar mózgu, mają więcej LDL typu B. Typ A istnieje tylko 2 dni w organizmie, natomiast typ B aż 5 dni, więc żyje dużo dłużej. Więc skąd masz wiedzieć, który jest który? Jeśli chcesz, możesz zrobić bardzo zaawansowany test, ale lepszą rzeczą do zrobienia, znaczy się, nie powiedziałbym, że lepszą, ale na pewno łatwiejszą jest spojrzeć na trójglicerydy i HDL. Powiedzmy, że twój LDL jest normalny czy wysoki, obojętnie. Następnie patrzymy na trójglicerydy. Jeśli trójglicerydy są wysokie, a HDL, tak zwany dobry cholesterol, jest niski, to jest duże prawdopodobieństwo, że masz więcej LDL typu B. A jeśli trójglicerydy są niskie i masz wysoki HDL, masz więcej LDL typu A. Więc tak rozróżniasz, jaki typ cholesterolu możesz mieć. Kolejne pytanie, jakie możesz zadać, to jakie rodzaje żywności zwiększą typ A, a jakie typ B. Tłuszcze zwierzęce nasycone zwiększają typ A. Jeśli spożywasz więcej węglowodanów i rafinowanych tłuszczów lub samego cukru, zwiększasz typ B. I dlatego prawie wszystkie wyniki badań wskazują na wysokie LDL, gdyż jest to połączenie razem typu A i B. I nie powinieneś się tym tak martwić, bo jeśli wyeliminujesz węglowodany, zredukujesz typ B, który, jak wspominałem, bierze udział w zatorach. I jeśli zaczniesz spożywać więcej tłuszczów nasyconych, to podniesiesz typ A, który nie stwarza żadnych problemów.
Teraz ostatni, najważniejszy punkt. Tak zwany zły cholesterol LDL typu B nie jest taki zły. Co prawda jest na miejscu wypadku, ale jest tam po to, żeby wyleczyć stan zapalny lub uszkodzenia od stanu zapalnego, czy drobnoustrojów, które za tym stoją. Jest częścią łańcucha zdarzeń, które tam występują. Jest tam, gdyż próbuje wyleczyć ten uszkodzony obszar. Ciało nie myśli długoterminowo, działa tu i teraz, by przetrwać kryzys. Więc utworzy płytkę czy skrzep, by wyleczyć chory odcinek. Na przykład jeśli zwichniesz kostkę lub złamiesz staw, tkanka bliznowata wchodzi tam i to leczy. Nie obchodzi ją, czy staw będzie się dalej poruszał. Jest tam po to, żeby go chronić i usztywnić. Tak więc stwarza to problem, ponieważ możesz dostać zawał serca czy udar. Znowu, bo ciało nie myśli długoterminowo. Myśli, chodźmy naprawić te pęknięte tętnice, zacznijmy nakładać plaster. I wtedy tkanka wewnątrz zaczyna narastać coraz bardziej. Chodzi o to, że musimy zmienić plan żywieniowy. Chcemy wyeliminować z diety przetworzoną żywność i cukier, które są odpowiedzialne za zbyt wysoki poziom cholesterolu LDL typu B. Cukier powoduje stany zapalne i działa destrukcyjnie na komórki. Dlatego cukrzycy doświadczają wiele uszkodzeń nerwów, mają problemy ze wzrokiem, mnóstwo stanów zapalnych czy niedokrwienie serca. Także niedoczynność tarczycy to powoduje. Więc cukier i rafinowane węglowodany są naprawdę złe. Także wysoki kortyzol, czyli stres, spowoduje większe ilości LDL typu B. Oleje roślinne, soja, olej kukurydziany i rzepakowy to wszystko GMO, bogate w kwasy tłuszczowe omega-6. Dodatkowo więcej stanów zapalnych powodują uwodornione tłuszcze trans. Wyższy wskaźnik cholesterolu LDL typu B powoduje niska zawartość witaminy C. Jeśli na przykład masz krwawiące dziąsła, to w podobny sposób dostajesz krwawiące tętnice. A jeśli łączysz glukozę lub fruktozę z białkiem lub tłuszczem, zachodzi tak zwana glikacja. Na przykład jak połączysz żeberka z sosem grillowym i podgrzejesz w piekarniku w wysokiej temperaturze, doświadczysz glikacji. Glikacja oznacza, że cukier łączy się z białkiem i trafia do organizmu. Jest to mieszanka niezwykle lepka i zaczyna tworzyć wysoki poziom LDL typu B, a także inne problemy. Glikacje dodatkowo powodują pieczenie pączków lub smażenie frytek. Pojawia się ona, kiedy łączysz białko z cukrem lub cukier z tłuszczem i pieczesz je razem lub gotujesz. Glikację stworzysz również, gdy spożywasz syrop kukurydziany lub syropy z fruktozy. Powoduje to jej wzrost nawet o 1000%.
Tłuszcz trzewny również wywoła cholesterol LDL typu B. Następnie operacje lub zabiegi powodują wzrost LDL typu B, ponieważ jego zadaniem jest uleczać. Działa jak karetka pogotowia, jedzie tam i naprawia uszkodzone miejsce. Właśnie taki jest jego cel, próbuje Ci pomóc. A co robią ludzie? Biorą statyny, próbują go wyeliminować. Nie rozumieją, dlaczego potrzebujemy cholesterolu LDL typu B. I jak słyszycie, nie jest to wcale zły cholesterol. Jest to cholesterol, który po prostu bierze udział w naprawie uszkodzeń. Więc w podsumowaniu chcecie zrozumieć cholesterol LDL, co to jest, a co nie jest, i wykorzystać to, żeby dowiedzieć się, dlaczego jego poziom jest wysoki. Może to być właściwy stan rzeczy, jeśli twój cholesterol HDL i poziom trójglicerydów jest normalny. A jeśli trójglicerydy są zbyt wysokie, musisz sobie zadać pytanie dlaczego. Czy mam problem z niedoczynnością tarczycy? Czy jem za dużo cukru? Czy przebyłem ostatnio operację? Czy mam jakiś uraz? Dziękuję pięknie za uwagę. Zostaw komentarz pod filmem. Proszę zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominęły Cię wartościowe informacje. Zostaw także łapkę w górę i komentarz pod filmem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.